House. Gyerünk! Gyerünk, fiatalok! Sakott vazem feszkovasz! Gyerünk! House! House! Sita-ta-ta-ta! Gyerünk! Gyerünk! Egy! Két! Három! Egy, két, három, és...
Ze studia Next International oto Neksikomości. Prowadzi dla Was jak zawsze Kamil Neksik. Guten Morgen! Witam bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Neksikomości po trzech miesiącach. Dlaczego po trzech miesiącach? Yy, proszę nie zadawać pytań i nie będziemy na to odpowiadać. Yy, informacja z ostatniej chwili. Polska dominacja w Le Mans. To jest historyczny moment dla polskiego motorsportu. Proszę Państwa, drużyna A F Corse z Robertem Kubicą na czele oraz z Yifei Ye oraz Philem Hansonem triumfują w, happy, w hypercarach. Natomiast drużyna Interpol Europol, znanymi jako piekarze, nasza polska drużyna z Kubą Śmiechowskim, Tomem Dillmanem oraz Nickiem Yelloyem zdobywa zwycięstwo w kategorii L M P dwa. Proszę Państwa, wyścig rozpoczął się wczoraj o szesnastej i zakończył się dzisiaj o szesnastej. I to jest po prostu historyczny moment. Po prostu cudownie to widzieć, co się wydarzyło dzisiaj. No i po prostu jesteśmy dumni. Naprawdę, brawo Kubica. Wiecie, co to dla niego oznacza? Mam nadzieję, że wiecie. A teraz, proszę Państwa, bez przedłużania od razu kolejna informacja, bo Bo i tak byśmy nie wspomnieli za ba- aż tak bardzo o tym, co się odpierdzieliło w wyborach na polskiego prezydenta w, w maju, gdyby w ogóle wydanie było. Ale teraz przynajmniej możemy powiedzieć na przykład, kto wygrał, więc y, tak szybkie podsumowanie tego, na przykład pierwszej tury. W pierwszej turze zwycię... Wy- tabela wygląda następująco. dziewięć setnych Woch Marek Marian, dziewiętnaście setnych Maciak Maciej, czterdzieści dziewięć setnych Bartosiewicz Artur, siedemdziesiąt siedem setnych Jakubiak Marek, jeden przecinek dziewięć setnych Senyszyn Joanna, jeden przecinek dwadzieścia cztery Stanowski Krzysztof Jakub, cztery dwadzieścia trzy Biejat Magdalena Agnieszka, cztery osiemdziesiąt sześć Zandberg Adrian Tadeusz, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć Hołownia Szymon Franciszek, sześć trzydzieści cztery Braun Grzegorz Michał, czternaście osiemdziesiąt jeden Mentzen Sławomir Jerzy, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt cztery Nawrocki Karol Tadeusz oraz trzydzieści jeden trzydzieści sześć najwięcej ze wszystkich Trzaskowski Rafał Kazimierz. Właśnie Nawrocki, Trzaskowski przeszli do drugiej tury, ale tak w skrócie mówiąc, mamy tylko cztery, cztery, cztery osoby, które mają jedno imię. I są prawie że wszyscy na samym tyle, na samym tyle oprócz yy, Wocha. Kim jest Woch? Nie wiem, ale lepsze pytanie, kim jest Maciak? No i miło widzieć na przykład jeden przecinek dwadzieścia pięć procent Stanowskiego, który tam dosłownie przyszedł tylko dla żartu, a tak zdominował, kurde. Brawo dla niego. Ogromny spadek na przykład dla Hołowni. Co to się musiało, kurde, stać, proszę państwa? Jak to możliwe? Grzegorz Braun, zaskoczenie dla niektórych. Jakim cudem zajął czwarte miejsce, to jest jakaś hańba dla niektórych. Ale wszystko jedno. Się, się trafił, no i super, no. Jesteśmy zgubieni oczywiście, patrząc na to, kto w ogóle wygrał pierwszą turę. Trzaskowski, Nawrocki, no cóż. Eee, popis dalej trwa. Ale jeszcze grubiej będzie w drugiej turze, gdzie zaskakująco nie wygrał zwycięzca pierwszej tury, tylko Nawrocki. Jak do tego doszło? Nasza Polska jest zgubiona. Chciałem teraz, a teraz y, byśmy pozostali jeszcze w temacie wyborów, na przykład tych amerykańskich, gdzie na TikToku mi wyskoczyły jakieś głupie informacje, że sfejkowali wybory i że to Harris kurde wygrała, ale i tak nic to nie zmieni. Ale ja nie mam pewności co do prawdziwości informacji, ale na pewno coś sensowniejszego, co jeszcze większą zrobiło furorę, na przykład w naszej Polsce i co było oczywiście słuchalne, słysz, słyszalne i było głośne w internecie, ale i to też oba, ale to przynajmniej i tak obalili, czyli informacja o aplikacji przeciwko dzieciuchom. W dużym skrócie miała powstać specjalna aplikacja obowiązkowa do zainstalowania dla każdego, dla weryfikacji wieku, gdzie yy, trzeba było sprawdzić, gdzie, dzięki czemu do niektórych aplikacji yy, dzieciuchy nie mogły wejść, wliczając to nawet social media, ogólnie prawie że wszystkie aplikacje, ale na szczęście E U obaliło to teorię, że pierwszego lipca miałoby takie coś zostać wprowadzone. Ale wspomniało, że w sumie takie coś mogłoby istnieć, ale to tak tam chce, chcą tylko testowo, nieobowiązkowo i tam co najwyżej na jakieś naprawdę strony dla dorosłych albo inne takie. Naprawdę ludzie, co to za dezinformacja? Nawet tego nie zweryfikowaliście. Sam przyznam, że myślałem, o, interesująca informacja, no dobra, dojdzie, jakoś przeżyjemy, ale to jest trochę dziwne. Jak miałoby takie coś w ogóle powstać? No i okazało się, że to nie ma sensu.
Bo to było prawie że jedno wielkie kłamstwo. Więc dzieciuchy, macie szczęście. A my natomiast nie mamy szczęścia, bo dzieciuchy już dalej będą zostały, będą z nami. Eee, przydałoby się. Eee, patrząc na to, co jak, jakiś dzieciuch narobił, kurde, w T V fikcyjnych, wiki, kurna. To, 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 drogi dzieciuchu, jeśli to ty zrobiłeś, proszę powiedz to, przyznaj się i wszyscy będą wiedzieć i luj, że dostaniesz lańsko i nie będzie lepiej. Ważne, że będzie spokój. Yy, słuchaj, no! Nie chce mi się. Czekaj. Poluja. Poluja. No bo tak. Eee, pff, we styczniu, tak mi się wydaje, w styczniu czy tam lutym, dostaliśmy zaskakujący reveal Switcha dwa, po tym jak wszyscy wre- zaczęli prosić, pokażcie Switcha dwa! Te, dziś tego dnia będzie Switch dwa, macie pokazać Switch dwa, no nie ukrywajcie, wiemy, że robicie Switch dwa i zrobili to, pokazali i wszyscy na to, hurra, jest Switch dwa, wygląda super, gierki, kurde, świetnie, fajnie. Ale już wtedy było widać kilka małych problemów, na przykład, y, zacznijmy tak y, prosto, y, od y, kompatybilności wstecznej. No nie wszystkie gry będą kompatybilne i ja mówię okej, ja rozumiem, że gry jak Ring Fit Adventure czy Labo nie będą dostępne na późniejszego Switcha, bo to, bo to jest, bo to, bo obie gry są skonstruowane do tego głównego Switcha, ale jak teraz patrząc, no to sprawa z tym jest skomplikowana. No i nowe funkcje Switcha, jest większy. E, dłużej wytrzymuje na baterii, powinien być potężniejszy i takie tam, lepszy ekran, choć ten sam co w normalnym Switchu jeden prawie że. Czy dobrze, czy nie, ważne, że cztery K ma być gdzieś tam, chyba tylko na podłączenie do telewizora, ale e, dalej było tylko gorzej. E, jakaś funkcja myszki, gdzie po prostu siuru, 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 szurasz tym myszką i kurde kierujesz gościem na wózku grającym w, siat- w kaszykówkę. Musiałem przyznać, czy byłby to dobry tekst. Eee, co jeszcze? Kartridże, które już nie są takimi normalnymi kartridżami, bo to było coś cudownego w tym Switchu. Kartridże. To była jedna z cudowniejszych rzeczy normalnego Switcha. Coś, co dało pewność, że to twoja gra. To ty na tym zagrasz. Nie, teraz yy, kartridże nie będą mieć gry, tylko trzeba to zainstalować i to już nie twoja gra. Jak to mówią, skoro tak, to czy uważacie, że Kurde, zapomniałem tego jednego tekstu. Eee, pff. Czyli można w sumie tak naprawdę uznać, że piractwo jest legalne. Skoro to, co kupujemy, nie będzie nasze, to, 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 to czemu, czemu, to, to czemu uznawać, że piractwo jest złe? Chyba coś źle to, źle chyba, ogar-, chyba źle wypowiedziałem ten tekst, ale chyba kumacie, o co chodzi. Pewnie gdzieś już coś takiego słyszeliście o tym, że piractwo nie jest złe, skoro takie głupoty wymyślają. E, to, to, to jeszcze nie koniec. E, ceny poleciały zbyt, zbyt wysoko. E, nowa funkcja czatowania, coś w, w rodzaju ograniczonego Discorda Movie and Worlda. Powiem wprost. E, menu dalej wygląda o, y, y, słabo. Nie jest jakieś takie zachwycające, porządne, takie wszystko, dużo się dzieje, jest fajnie, hura, jest takie fajnie do oglądania, wszystko fajnie, dosłownie dostajemy to samo, co kurde to. Nic, nic się nie zmieniło, to, to jest to samo, co to. Prawie że. Co jeszcze mogę powiedzieć? E, jeśli prób- chcecie spróbować coś e, skombinować innego z tą konsolką, na przykład trochę pomodować, trochę polepszyć tę konsolkę, zagrać w coś jeszcze innego niż to, co oferu-, z-, zrobić coś innego, co oferuje Switch, to, to, to konsolka się zbrikuje i, nie, nie, nic, i będzie bezużyteczna. Nic więcej nic z nią nie zrobicie. Czyli nawet konsolka nie jest wasza. Jest tak okropnie, a i tak kurde biorą tego Switcha dwa. Wiecie co? Ja i tak poza tymi wszystkimi rzeczami nie planuję zakupu Switchu dwa, bo to mi wystarczy. To mi wystarczy. Wszystko, co będzie tutaj, to mi będzie wystarczyć. To, co będzie na Switchu dwa, to mi nie jest potrzebne. Tomodachi Life będzie jeszcze na tym Switchu i Inazuma Eleven i tak kupię, kurde, na, na komputerze, jak będę kupować, a teraz kosztuje trzysta dwadzieścia ziko za normalną wersję. Spróbujemy jeszcze na preorderze, może się kupi. Ale Deluxa chyba nie kupię. Ja wiem, fajnie, że fej, kurde, że jakiś strój, że jakaś cieszynka, ale to jakieś inne ulepszenia, że trzy dni wcześniej. Można to jakoś wytłumaczyć, ale to nie zaargumentuje wystarczająco sens takiej ceny. No, ja jakoś tam widzę jakiś powód tej ceny, jakiś tam. Ale nie będziemy gadać o Inazumie Victory Road, bo większość z was pewnie nawet nie wie, co to za gra.
Eee, a kurde, nie przygotowałem się do, tego, do tej sekwencji, waszej ukochanej sekwencji żartu miesiąca, ale spokojnie, szybkie tam trzy kliknięcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, tam siedemnaście, no powiedzmy, osiemnaście, dziewiętnaście, no. Może to. O! Jasiu! Dawno go nie było. Przyszła nauczycielka do domu Jasia i skarży się jego ojcu. Pański syn w odpowiedzi na moją uwagę pod jego adresem przy całej klasie powiedział, że mnie przeleci. Zaraz się z nim rozprawię, powiedział ojciec i poszedł do otwartego okna. Jasiu! Pokłóciłeś się dziś z panią nauczycielką? Tak, tato. I powiedziałeś jej przy całej klasie, że ją przelecisz? Tak, tato. To co się szwendasz po ulicy? Chodź do domu! Pani już przyszła! Rób swoją robotę, kurna! Jeśli śledzicie sytuację milionerów, to wiecie, że jest okropnie. Polskich milionerów oczywiście. Eee, T V N po tym jak zmieniło oprawę milionerów, zrobiło specjalny konkurs o dwa miliony i to wszystko pokazało, że jest nadzieja, że milionerzy znowu będą zajebiste, to to spartoliło rok później. No więc tak, ktoś wygrał milion, fantastycznie. Ktoś wygrał ponownie milion, interesująco. Ktoś znowu wygrał milion. I żaden z tych milionerów nie wygrał głosowania na najlepszego zwycięzcę miliona na świecie w formacie milionerów, w jakimś tam głosowaniu jakiegoś kurde, jakiejś grupki milionerów. Ja tam patrzyłem, było jakieś głosowanie tam najlepsze coś w milionerach i nic nie wygraliśmy w polskiej edycji. Nawet najlepszy wygląd studia chyba nie wygraliśmy. A my taki mamy najpiękniejszy.
No i potem się zrąbało w jesieni, zaczęło się późno i skończyło się wcześnie. Tak, za mało odcinków puścili, to było głupie. Dlaczego? Bo jakoś, kurde, nie wiem, tam telenowele czy co tam chcieli puścić, uznali, że za lepsze. A potem, kurde, nie, no nie chce mi się tam. Koniec. I wszyscy wiedzieli, że to, to, to nie ma sensu, kurde. A potem było ogłoszenie, że wracamy w maju! Teraz będziemy w, w, w weekend! Podwójnie! Dokończymy to! Eee, co, co, co było z tym dalej? No to to za chwilę, ale jeszcze warto podkreślić, że na legendarną dwudziestą pięćdziesiąt wsadzili wszystko, ale nie milionerów we wiosnę. Wszyscy się jarali. dwudziesta pięćdziesiąt! Zajebista godzina! Bądźcie z nami! MasterChef! I coś tam jeszcze, nie wiem co. Ale o milionerach nie wspomnieli, tylko na jakiejś tam prezentacji tam, tam ta prezes od ramówki, kurde, która wszystko spartoliła, powiedziała, wracamy i mamy, chcemy milionerów, muszą być milionerzy. I się milionerzy skończyły. To już doszło do tego. Wiedzieliśmy, że to wreszcie dojdzie i T V N powiedział dość, koniec z milionerami. Najprawdopodobniej. I zgaduję, że nic nie zrobili na sam koniec. Bo nie oglądałem, nie obejrzałem tego ostatniego sezonu. Ogólnie nie, nie jestem jakimś oglądającym milionerów, ale teraz to już w ogóle nawet mnie to nie obchodzi. Już wolę oglądać powtórki Awantury o kasę, czy ten nowy The Floor, który wydaje mi się, że nawet yy, poszedł im naprawdę dobrze. Gratuluję chłopakowi, zwycięzcy, naprawdę, naprawdę wielki sukces. Pa-, yy, jeśli dobrze pamiętam, ostatnia kategoria to było yy, podaj języki, w jakich wypowiedziano yy, dziękuję. Gratuluję, naprawdę. Pa-, yy, liczę, że druga edycja też wyjdzie, bo już szybko yy, zaczęli to na, yy, gromadzenie do drugiej edycji. Tak teraz patrzę, co ja kurde wydrukowałem. Miałem problemy z drukarką i próbowałem coś wydrukować, ale kurde się zrąbała drukarka. Potem przychodzi siostra, a ja chcę wydrukować jakieś rysunki. No więc no też był, miała problem, no i zresetowałem drukarkę, no i zaczął drukować. I siostra się pyta, i siostra nagle się pyta, co to kurna ma być? Tak, ja chciałem y, Trollface'a y, wydrukować, ale to z absolutnie dziwnego powodu. Już nie będę tłumaczyć po co, spokojnie, to nic nie związanego z YouTube'em czy coś, ale tak po prostu. Ech, ale wracając do tematu. Było już głośno o tym, że ktoś ma wreszcie przejąć milionerów, że milionerzy wreszcie mają, mają gdzieś pójść, czy to T V P, czy do Polsatu, żeby te milionerzy tak po prostu nie skończyły i tam nie było, żeby już było po nich. Aż tu nagle, w czerwcu chyba dwunastego, Oficjalnie Polsat potwierdził, że udało im się i milionerzy lecą do Polsaciku, będą już w tą jesień, już zapowiedzi poleciały w telewizji, nie ma tutaj żadnej w zapowiedzi scen z telefonowskiego, mil- telefonowskich milionerów, bo, bo, bo nie mają praw, ale za to wszystko inne. No, ale to już z tym luj, no. No i ja bardzo się cieszę z tego powodu. Trzymam kciuki, wiem, że pewnie to będzie znowu jakiś odgrzewany kotlet, w którym nic więcej za bardzo nie wykombinuję, tak po prostu będzie. Yy, tam trzy koła ratunkowe znowu zamiast czwartego, wtedy też nowego koła ratunkowego, nigdy więcej nie widzianego. Luj, że był w, podczas koronki, kurde, gdzieś w dwa tysiące dziesiątym. Zmiana pytania. Bezużyteczne koło według mnie. Ale tak, yy, yy, kto pierwszy, ten lepszy zniknie. No i w sumie tyle. A, i jeszcze teorię o prowadzącym. Jest pewna szansa, że Urbański wróci. No i cóż, taniec z gwiazdami i milionerzy znowu w tej samej stacji. Yy, że, że ja liczę, żeby poszło im dobrze, żeby to dobrze ustalili, żeby to dobrze ogarnęli, ale żeby nie skończyło się tylko na tym, że to po prostu stransmitują i tyle, będziemy stransmitować, się ekscytować, że o, zabraliśmy milionerów, tamci dostali, kurde, idź na całość i kurde, co z nim zrobią, <laughs> hehe. Ja nie wiem, co zrobią. A, jeszcze tam Polsat udało im się zdobyć randkę w ciemno i to już nawet potwierdzili już bardzo dawno, że będzie na Super Polsacie i świetnie, fajnie. Ale mnie to nie obchodzi, bo, bo, bo mnie to, to nie obchodzi. Eee, kurde, już dwudziesta minuta, coś du- dużo przedłuża. No to teraz y, ostatnia taka informacja ze świata, a potem takie moje informacje. Y, czyli Probierza wywalili. Po tym, co się odrąbało w reprezentacji Polski w piłce nożnej, no to kurde katastrofa. W dużym skrócie, jeśli w ogóle mam ogarnięty dobry skrót do tego, doszedł do wniosku, Probierz doszedł do wio- wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja, jego rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Tak napisał Michał Probierz dwa dni po porażce Polski z Finlandią jeden dwa w eliminacjach Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego. W pierwszym meczu i najprawdopodobniej, miejmy nadzieję, że ostatnim, w którym Lewandowski powiedział: a mam dość, nie gram dla reprezentacji Polski, trenerze wypierdzielaj, nie chcę ciebie. Jeszcze te kurde śmieszki o tej piosence. To była Grzeszczak? Kto to, kto to?
Kurczę, kup, kup, kupiliśmy prawie wszystko, a wciąż... No tak, tak, to była Grzeszka, do, Grzeszczak. Grzesznica. Kurna. No i tam Lewandowski się pokłóci, zabrali mu opaskę, dali Zielińskiemu, który miał kontuzję. Tak mi się wydaje, tak chyba miał kontuzję, czemu mu daje akurat teraz, nie wiadomo, poluja. No i Lewandowski powiedział, mam dość, spierdzielam. Ale Probierz powiedział, a w sumie spierdzieliśmy z Finlandią, też mam dość, spierdzielam. Jesteśmy zgubieni. Ja wiem, fajnie, nie ma argumentu, żeby Probierz został, ale znowu będziemy narzekać, że u nas niestabilnie, że nie możemy mieć jednego konkretnego, sensownego trenera, tylko musi się zmieniać. Jesteśmy niestabilną drużyną. No i jakie są przewidywania na nowego selekcjonera? Adam Nawałka, jakiś Urban z Górnika Zabrze i jeszcze jakiś Chorwat z Dynamo Zagrzeb. Czy ktoś jeszcze, tego nie wiem, ale wiem jedno. Wywalcie proszę Kuleszę. Nie pozwólcie, żeby wygrał. Wygra to. Nie ma szans. Cztery lata kolejnego męczenia się, to już będzie wiadome. Nikt tam chyba się nie zgłosił na to, więc no cóż. Hurra! Widzimy się w Mistrzostwach Świata, kurna. Ta na pewno. No więc teraz coś ode mnie. Losowanie fazy pucharowej Dream Champions dwa tysiące dwadzieścia cztery, który odbył się za tam kamerami. Odbył się, wydaje mi się, chyba przedwczoraj sobie zrobiłem. Więc uwaga, teraz przedstawiam wam wyniki tego losowania. Więc proszę państwa, na początku obejrzmy sobie baraże. Kurde, mógł być jakiś fade, niestety nie dodałem, no cóż. E, no to dam od razu fade'a na sam koniec. No więc e, oto proszę państwa, no nie wiem, jak mam to pokazać. O, o proszę bardzo. E, przyjrzyjmy się dokładnie. E, gru, w, grup, w pierwszym, pierwszy mecz baraży rozegra Bayern Monachium przeciwko West Hamowi. Drugi mecz rozegra Galatasaray przeciwko Juventusowi. Trzeci mecz rozegra, rozegra Leverkusen przeciwko Slavii Praga. A czwarty Kopenhaga. Kopenhaga przeciwko Porto F C. A jak wygląda sytuacja obecna, jak będzie wyglądać faza pucharowa, biorąc pod uwagę też już baraże? Oto ona! Pierwsza połowa, zaczynamy fazę pucharową od meczu baj, yy, zwycięzcy baraży drugich chyba? Nie, czekaj. Pierwszych baraży. Ben, e, zwycięzca pierwszych baraży będzie gospodarzem pierwszego meczu fazy pucharowej, gdzie zmierzą się z Real Madryt. E, no, trudna za drużyna, trudna drużyna, ale myślę, że taki Bayern mógłby poradzić sobie. W sumie fajnie by było, gdyby wreszcie ktoś pokonał Real Madryt.
Przynajmniej tutaj mielibyśmy spokój od nich. E, kolejny mecz. E, już jestem, e, jestem wkurzony, bo wiem, że będzie dramat. P S G kontra Inter Mediolan. Czyli e, zwycięzca Ligi Mistrzów kontra wicemistrz Ligi Mistrzów i ten, który został przerąbany za sponsorship. E, jest, jest grubo. Jest grubo. E, P S V kontra A C Milan to kolejny mecz interesujący, ale myślę, że A C Milan może to wygrać. I na końcu Arsenal kontra y, Sevilla. No Arsenal raczej tutaj wiadomo, że może to wygrać, chociaż zobaczymy Sevilla, trzymam też za nich kciuki. E, druga połowa e, fazy pucharowej wygląda następująco. Pierw, e, piąty mecz to Manchester City kontra zwycięzca e, baraży z meczu drugiego, czyli na, czyli na, czyli a, czy już nie pamiętam kto. No cóż, e, w obu przypadkach mają przerąbane niestety. Drugi mecz to Liverpool kontra chyba zwycięzca czwar-, czwartego chyba? Tak jest, czwar-, czwartego meczu barażowego. No tak byłoby lepiej. No też nie będzie, nie będą mieć raczej łatwo. Obie drużyny, raczej chyba Liverpool może przejść. Eee, a Liverpool, jeśli dobrze pamiętam, to oni zajęli pierwsze miejsce w, w fazie grupo-, A K, A K grupowej, no to, no to będzie słabo. Eee, siódmy mecz to będzie Inter Miami kontra F C Barcelona. Obie drużyny trzy na, z trzy na trzy. Okropnie, okropnie mówię wam, będzie dziwnie. No i na końcu zwycięzca meczu barażowego trzy kontra Celtic. No tutaj najwięcej szczęścia mają obie drużyny z baraży, chociaż to też nie wiadome. No i kiedy rozegra-, rozegramy wszystkie mecze? Muszę najpierw przemyśleć, kiedy rozegrać baraże, ale to będzie chyba taka szybka robota i będzie spokój, a fazę pucharową to zobaczymy, kiedy będzie. No to to już nie wiem. A na sam koniec y, takie, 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 takie małe pytanko, y, y, zawsze pojawiające się u nas w Neksikomościach, czyli kiedy ostatni odci-, kiedy odcinek N D H, w tym przypadku ostatni odcinek drugiego sezonu, szczerze nie wiem. Pomyślę, czy nie spróbować w najbliższym czasie nagrać go. Zwłaszcza, że już dochodzą wakacje. I zobaczymy. I już nie chce mi się myśleć, czy będzie to dalej, czy nie. Po prostu jest, o, dogramy i będzie z tym już spokój. I tyle. A to tutaj dałem fejda! No, no.
No, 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 nie, nie, nie. Od razu lepiej. No i tyle z tego odcinka, kurde. Całkiem długi odcinek. Myślałem, że dojdziemy do pół, do pół, do tego, myślałem, że będzie ten trwa, odcinek trwał pół godziny. Niewiele brakowało, niewiele brakuje. Ale nie będzie pół godziny. Będzie prawie pół godziny. E, luj, luj z tym wszystkim. E, ja się żegnam. Do widzenia. Państwu.